To tu, gabinet dietetyka.
Ja myślałem, że będziemy szli na paradę. To nie parada.
Musíme spraviť, v jakiej ste formě, ok?
Ale to przecież widać, to jest w jakiej formie.
A
Lotek, no...
pan autorita, velké nazwisko.
Trochę brakuje, no.
Tak? Wielkie nazwisko?
Rzuci okiem na moją budowę ciała, zobaczy, jak się odżywiam, jaka aktywność fizyczna.
Nastawiam się, że będzie gadał te głupoty, nie? O, jedz tam awokado, orzechy, nie? A nie jedz te burgerów czy coś. Dlatego tak podchodzę z dystansem i myślę, że mi tego w ogóle nie potrzeba.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Co chcieli?
Chcieliśmy się sprawdzić, czy nadajemy się do...
Chmelowych mistrzostw.
Dietę używają? Jak dieta?
Dieta, śniadanko, owsianka, minimalizujemy tłuszcze.
Ja zupełnie odwrotnie jak Zola, czyli maksymalizuję tłuszcze i unikam owsianki.
Skąd ty żeś go wytrzasnął?
Badanie będzie. Nie boi się.
Jakby z kryminału wyszło.
Na wagę.
Kto?
Na wagę.
Ja miałem w domu 87, więc będzie dobrze.
Musi pan te górne...
Nie mówi.
Te górne musi pan doktor na prawo przesunąć.
Lepiej weź się nie odzywaj.
I te dolne do siebie jakby.
Jaką pan szkołę skończył?
To się musi...
Następne.
Jak on to wolno robi wszystko, nie?
Nie patrzy. Brzuch ciągnie. Brzuch ciągnie.
Ciągnął już! Musi pan to przesunąć.
Nie dotyka. Nie oddycha.
To musi pan...
Widzę.
Nie oddychaj, Lotek.
To musi pan przesunąć to górne.
O. Widzę brak ruchu. Zero diety.
Widzę to samo.
Zejdzie.
I jak? Będzie dobrze? Nadajemy się?
No, wyniki.
Zdrowe chłopaki. Mogą wszystko jeść.
No to czyli takie symboliczne jedno piwko to można spokojnie, tak?
Nie rekomenduję, nie zabraniam, nie polecam.
A jakaś aktywność fizyczna? Coś?
Jedzenie, picie najważniejsze.
A jaké jedzenie jako chmelové mistrovstva, proteiny, chápete, kondicja.
Jedzenie.
To není možný, že můžou jíst všechno. Víte co, já to spravím sám, OK? Půjdeme na test kondicie.
Ja nie.
Na tohle tady.
Dawaj, idziemy. Chodź, Lotek.
OK?
Chodź.
Idziemy.
Moje uszanowanie.
Obyśmy zdrowi byli.
Nie wierzę. Tragedia.
Nie wiem, czemu Zola coś tam kręcił nosem, może ma <laughs> trochę za duży ten nos, ale dla mnie fachowiec pełną gębą. Dosłownie.